Hej, cześć, witam was wszystkich serdecznie w przeglądzie najnowszej aktualizacji do The Sims cztery. Tym razem wrześniowa aktualizacja nieco bardziej wyjątkowa, bo to w tym miesiącu obchodzimy siódmą rocznicę istnienia The Sims cztery, także są fajne niespodzianki. Natomiast w tym odcinku zajmiemy się tylko i wyłącznie zmianami w wersji podstawowej, bo jeśli chodzi o pakiet Dzień w Spa, który został odświeżony także w tej mm, aktualizacji, no to po, po prostu tym zajmiemy się w innym, w kolejnym filmie. Tam pokażę wam zmiany, zrobimy sobie po prostu najzwyczajniej przegląd tego pakietu. Także tak, słuchajcie, pamiętajcie, że po aktualizacji wchodzimy sobie w opcje gry, ja to zawsze powtarzam i zawsze powtarzać będę, że te modyfikacje muszą być teraz wyłączone, czekamy sobie dwa trzy dni na spokojnie, żeby autorzy tych modyfikacji mogli sobie te mody zaktualizować, pobieramy je sobie i e, wtedy możemy sobie tutaj włączyć właśnie w taki sposób. Jeśli nie wiecie, jak aktualizować waszą zawartość zmodyfikowaną, obejrzyjcie sobie ten film, który teraz wyświetla wam się w prawym górnym rogu, a my zaczynamy przegląd. Jeśli chodzi o grę podstawową, to tych zmian naprawdę nie mamy jakoś super dużo. E, głównie, tak jak wszyscy się domyślają, tak jak wszyscy wiedzą, e, jest to nowa funkcja paznokci rąk i paznokci u stóp. To właśnie znajduje się tutaj, musicie sobie kliknąć na ciało i tutaj na dodatki na dole. No i tak, parę jest tutaj wariantów kolorystycznych samej podstawki. Mamy jeszcze dzień spa i ok, pokażę wam jakby to z dzień spa, no bo już tu kliknąłem, no to wiadomo. No ale mamy dużo możliwości, słuchajcie, naprawdę w mas masę tutaj jest kolorów. To jest super ekstra, bo one są i długie, i krótkie. Taka podstawowa funkcja, ja już o tym mówiłem ostatnio, że um, nie wiem, no to jest takie normalne jakby dbanie o, o, o takie rzeczy, a dosyć późno się to pojawia. Także dużo jest możliwości, krótkie, długie, słuchajcie, fajna rzecz, a tutaj mamy jeszcze rzeczy z dzień spa, czyli to normalnie nie ma w ramach tej aktualizacji darmowej do podstawki, tylko do aktualizacji do dzień w spa. Nie będę wam pokazywał każdego, jakby obejrzymy to sobie, słuchajcie, po prostu w aktualizacji dzień spa, ale tak mniej więcej pokażę wam oczywiście, jakie tu są tekstury, jakie tutaj mamy te warianty. Jezu, nawet dosyć ciekawe, szalone bym powiedział. Fajne, fajne to jest. Ja się bardzo cieszę w ogóle na tę aktualizację na dzień spa, bo jak najbardziej trochę to spa było zaniedbane i zapomniane. No ale tutaj mamy głównie właśnie takie rzeczy. I tak to wygląda z obu stron. Jeszcze pokażę wam z daleka, jak to się prezentuje, widać, więc jest fajnie. Dobrze, i jeszcze mamy, słuchajcie, stopy.
A jeśli chodzi o racicę, to mamy, kurczę, tylko i wyłącznie jeden wariant. Nie wiem, czemu tak jest. Aha, i się nie może przybliżyć. Mm, no ale mamy w różnych kolorach, słuchajcie. Nie mogę tutaj po-, podjechać. Czekajcie, jeszcze raz. Jak kliknę na krogulce, to się przybliża, ale jak kliknę na stopy, to się w ogóle nie pojawia. W sensie, chciałbym jakieś przybliżenie, bo ja serio nic nie widzę. No ale dobra, no. Jakieś tam, powiedzmy, znaczki są, te stopy w ogóle też mogłyby przejść jakieś odświeżenie, nie wiem, co o tym myślicie, ale, ale są takie mody na poprawę jakości tych stóp. I tak to wygląda, słuchajcie. Jeśli chodzi o facetów, to tutaj sprawa wygląda dokładnie tak samo. Nie wiem, czy wszystko oni będą mieli. Tak, no wszystko, słuchajcie, tak samo. Faceci też, też nie zostali w tym wykluczeni, zapomnie-, zapomnieni. I stopy są tak samo, słuchajcie. No, no i tak to się prezentuje, też widać. Dzieci, małe dzieci, wszyscy, słuchajcie, mogą mieć takie paznokcie u rąk. U nóg chyba nie mogą. Tak to wygląda. Czy to dobre, czy to złe? Nie wiem, każdy sobie dopowie samemu. Dosyć ciekawie to wygląda. Faceci też, babki też i takie dzieci tak samo też mogą mieć, tylko nie umiem w to wejść. Dzieci tak samo, natomiast jeśli chodzi o spa, no to nic, widzę, nie dostały. Mają tutaj różne możliwości, trochę więcej i one też mogą mieć z pomalowane stopy, znaczy paznokcie u stóp, prawda? I babki, i e, faceci. No, a tutaj już wam nie będę pokazywać, no bo nas, nastolatek i emeryci to to samo, więc e, tak to tutaj wygląda. No i to jest, słuchajcie, wszystko, jeśli chodzi o tą całą aktualizację tak naprawdę. Nic się chyba w trybie życia, w trybie budowania nie pozmieniało. Jeszcze przejdziemy sobie jak zawsze na uwagi o aktualizacji, żeby sobie ewentualnie jeszcze przeczytać o poprawkach błędu albo błędów, albo coś w tym stylu. Ok, jesteśmy na stronie aktualizacja siódmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego o takim tytule. Ehm, wersja jeden kropka siedemdziesiąt dziewięć i tutaj mniej więcej jest wspomniane właśnie o tym, że został odświeżony pakiet Dzień w Spa, którego dzisiaj nie będziemy oglądać, głównie dlatego, że po prostu to jest jak wydanie nowego rozszerzenia, więc ja uważam, że warto jest poświęcić po prostu na to jeden materiał zamiast aktualizację. Są dwie różne rzeczy. No i mamy tutaj opisane, co się zmieniło w tym spa, to będziemy sobie oglądać później. Właśnie mamy trzy nowe aspiracje, jedną nową cechę. Aha, a ja mówiłem, że dwie chyba. No nic, no nieważne, słuchajcie. Czasem ciężko się po prostu domyślić. Mamy tutaj te e, aspiracje, mamy cechy, mamy właśnie te paznokcie tutaj, e, mamy coś o jodze i medytacji, że dzieci też to mogą używać maseczki. Jeśli chodzi o grę podstawową, no to mamy właśnie możliwość robienia tych, przynajmniej niektórych paznokci u dłoni, u stóp. W sensie chodzi mi niektórych warianty, może niektóre warianty sobie użyć, tak? Jakieś tam podstawowe, no ale są. Jezus, ciężko mi się o tym mówi, nie wiem czemu. Naprawione błędy, mamy coś na konsoli i tutaj jeśli chodzi o The Sims cztery też e, mamy ponaprawiane dosyć dużo błędów. No właśnie, jestem ciekaw, czy któreś z tym, z tych błędów się spotkaliście. Ja tak sobie staram się tutaj przeczytać, ale mm, nie wiem, ja teraz mniej gram w The Sims, więc ciężko mi stwierdzić. Mamy naprawiony Witaj w pracy, jakiś tam jeden błąd, życie eko, wystrój marzeń. No i tak to wygląda, słuchajcie, jeśli chodzi o tą wrześniową wyjątkową aktualizację. drugiego września obchodziliśmy siódmą rocznicę The Sims cztery. Kto by pomyślał, że Jezus, ta, ta, ten tytuł będzie tak długo z nami. Możecie dać znać, jakie są wasze wrażenia właśnie po tym update'cie, w ogóle po tej siódmej rocznicy. Całkiem fajna niespodzianka, naprawdę. Jeśli chcecie kupić sobie dzień spa teraz, no to musicie mieć na uwadze, że te dodatki są teraz trochę droższe, no ale fajna aktualizacja. Także zapraszam was, słuchajcie, już niebawem na mm, przegląd Dzień w Spa, bo będzie całkiem ciekawie. Ja chętnie sobie zobaczę w sumie, co tam się pozmieniało. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!